5 listopada w Urzędzie Miasta w Czeladzi odbyła się dyskusja publiczna dotycząca planu zagospodarowania dzielnicy Piaski.
To nie jest plan realizacyjny. To wcale nie znaczy, że to, co tutaj jest narysowane, kiedykolwiek zostanie zrealizowane. To po prostu tylko określa granice czy możliwości realizacyjne.
Konieczność stworzenia takiego planu oraz przedstawienia go mieszkańcom zakłada ustawa ze stycznia 2004 roku. Zaprezentowany projekt w większości odpowiada obecnemu stanowi zagospodarowania tego terenu, jednak zawiera też pewne zmiany.
Tutaj, gdzie funkcjonowały domki fińskie, pojawiały się na sąsiednich ulicach usługi. I ich, ich tutaj jest zdecydowanie nagromadzenie. Stąd w którymś momencie stwierdziliśmy, że ten teren już nie jest terenem stricte mieszkaniowym, a terenem usługowym.
Plan nie obejmuje dwóch obszarów oznaczonych na mapie białym kolorem. Są to tereny, które posiadają indywidualne plany zagospodarowania.
To, co jest poza, jest przewidziane pod budownictwo mieszkaniowe, ale tam dzisiaj nie ma ani jednego budynku. W momencie, kiedy znajdzie się inwestor na realizację tego terenu, to wtedy to zostanie zrealizowane.
Dzisiejsza dyskusja publiczna, w której uczestniczyła m.in. młodzież z Zespołu Szkół nr 2, jest jedną z procedur wymaganych do zatwierdzenia planu.
Uwagi do takiego planu powinni złożyć, jeżeli są takie osoby zainteresowane, y, ale które tam mają jakąś nieruchomość, których plan ten dotyczy.
Uczniowie biorący udział w spotkaniu najbardziej interesowali się praktyczną stroną projektu. Chcieli się dowiedzieć, czy plan przewiduje miejsca, gdzie mogliby spędzać wolny czas.
Chciałam zapytać właśnie, wydaje mi się, że tam przy szkole jest też taki dosyć y, fajny teren, który
Jakiekolwiek właśnie ścieżki rowerowe czy coś takiego w pośród zieleni też byłby, moim zdaniem byłby to dobry pomysł.
W związku z zainteresowaniem stroną praktyczną planów zagospodarowania, burmistrz założył możliwość zorganizowania osobnego spotkania, na którym uczniowie mogliby poznać interesujące ich szczegóły.
No jeżeli by była taka potrzeba, to byśmy zorganizowali takie spotkanie, byśmy na, już na konkretny, o konkretnych projektach realizacyjnych rozmawiali.
Podczas dyskusji publicznej nie zostały zgłoszone żadne uwagi dotyczące planu. Takie uwagi mieszkańcy Piasków będą mogli zgłaszać do 23 listopada.
Dla tego planu uwagi możemy wnosić do 23 listopada. Po tym terminie uwagi już będą nierozpatrywane.